Witajcie serdecznie w kolejnym filmiku z Diablo. Jestem w grze, żeby sprawdzić nowe wydarzenie z kopyta do piekła, które potrwa do drugiego stycznia aż. Razem oczywiście z wydarzeniem jest błogosławieństwo matki. Na czym polega wydarzenie? Podobno na mapie pojawiają się gobliny w dużej ilości i musimy je zabijać, nabijając kolejne rangi wydarzenia, żeby otrzymywać nagrody. Ja tu pierwszą rangę mam do odbioru, za chwilę sobie zobaczymy, co tam ciekawego znajdę. Oczywiście mam dodatek, więc mam też dodatkowe nagrody za dodatek. Ale żeby nabić rangę piątą, trzeba zabić czterdzieści milionów goblinów. I pomimo, że to jest na cały serwer, na, na całe Diablo, to te czterdzieści milionów i tak mi się wydaje wygórowaną liczbą, ale to oczywiście będzie zależne od tego, ile spotkamy goblinów na mapie. Odbieramy więc wór ze skarbami i wór ze skarbami z Nahantu. No dobrze, daninki.
Co za znalezisko.
Czyli teraz zwykły wór ze skarbami. Oboli nie zbiorę. Spodnie dwa G A. Amulet i glewia. Coś takiego. Mapy jednak będę objeżdżała czarodziejką, ponieważ nie wspomniano o workach, więc przedmioty bardziej mi się przydadzą na czarodziejkę. Wyjeżdżamy z Kiobosadu. W tą stronę pojadę później na ten duży plac. Czarodziejka może nie będzie zabijała od razu po zejściu z konia, bo musi się troszeczkę zbafować, żeby mieć większe obrażenia, ale też sobie bezproblemowo powinna poradzić. Muszę tylko pamiętać, że biedaczka potrzebuje tarczy. Akurat biegam
Co to jest?
z wersją pod hydry. Jeden goblin zaliczony, nie?
Jakoś mało tych goblinów, powiem wam szczerze. Mam nadzieję, że w Nahantu będzie więcej. I zobaczymy też bardziej może na tym dużym obszarze. O. Bardzo mi się podoba mapa właśnie. Cała w błyskawicach, jak gra się czarodziejką pod błyski. Ale ja goblinów nie widzę.
Zabójcy prawdopodobnie wciąż przebywają.
Nie będę robiła wydarzenia. Ja jestem tylko po to, żeby sprawdzić ilość goblinów. Przy okazji oczywiście skrzyneczki też mogę otworzyć. Dobrze, koło Kowiosadu goblinów jak na lekarstwo, no niestety. Pójdziemy zobaczyć na piekielny przypływ, może tam będzie więcej. W drodze na piekielny przypływ udało mi się znaleźć jednego goblinka. Jestem na piekielnym przypływie.
Dziękuję ci.
Goblinów nie widzę. Nie wiem, pomyślałabym, że może wydarzenie się jeszcze nie zaczęło, no ale odbieraliśmy nagrodę za rangę pierwszą. Chcę sprawdzić troszeczkę większy obszar, bo może będą później w jakiejś grupie albo coś takiego. To by w sumie miało sens, dlaczego ich w tej chwili nie ma. Hmm. No nic, no trzeba będzie iść do Nahantu w takim układzie. Znajdę tylko jakąś skrzyneczkę, żeby nie zmarnować tego, co zebraliśmy. O, tu jeszcze mamy taki większy plac, to przebiegniemy po nim. Wiecie, czarodziejka może trafiać poza obszar, który widzimy na ekranie,
Uratowałaś mi życie.
ale to mimo wszystko no, by były ślady po goblinach ze złotka. Dobra, mamy jakąś skrzynkę. Otwieram i uciekam stąd.
Jesteśmy w Nahantu. Przejedziemy sobie, może tak bardziej o tu. Później skręcimy na tą część i zobaczymy, jak to wygląda tutaj. Zaglądam na minimapę. Jest i pierwszy kolega. Dość dużo przedmiotów, to trzeba przyznać. Nie to, nacisnęłam oczywiście. Nie wiem, może trzeba zabijać mobki, żeby się pojawiały. Tu mamy jakieś wydarzenie. A goblinów dalej nie widzę, no. No cóż. Nie wiem, pójdziemy jeszcze może na podziemię.
Nie wiem, jedźmy tu bardziej może. Dołem jakoś. No ale przynajmniej sobie pojeżdżę troszeczkę. Na koniu. <laughs> Nie wiem, próbuję wszelkich sposobów. No dobrze, nie będę dalej marnowała czasu, bo no są, tak, sporadycznie. O, dwa razem. Chyba mnie usłyszały. Plusy goblinów są takie właśnie, że mamy materiały na bossy. Jeżeli brakuje ekwipunku, to można sobie nazbierać i iść, spróbować coś wydropić. Wybrałem podziemia z Nahantu.
Ech, zabójcy prawdopodobnie.
Nie będę robiła wydarzenia, oczywiście.
Jeśli uda mi się ich znaleźć.
No pryzmatu mam już dużo, także się nie cofam. Ale runy zawsze się przydadzą, nie? Tam. Pusto. Trafiłam na kapliczkę chciwości. Już nam się pojawił goblin nad głową. I to przeklętą na podziemiach. Czyli to jest sposób na farmienie goblinów. Tylko że no trzy gobliny <laughs> z kapliczki jednej. No to tak z tą farmą to trochę poleciałam za bardzo. Bo jeszcze trzeba trafić przeklętą kapliczkę chciwości, nie? Bo często jest tak, że niestety, ale przy kapliczce nie ma za dużo mobów.
No to jedynie, że z kapliczki chciwości są znowu goblinki. Możemy liczyć wtedy, że pojawi się. Jeżeli o mnie chodzi, to zdecydowanie jest za mało tych goblinów. Jeżeli chcieli zrobić jakieś super wydarzenie, które ściągnęłoby tutaj z powrotem graczy, wychodząc na mapę, powinniśmy być zasypani, że tak powiem, goblinami i wtedy by to było fajne. I spokojnie byśmy mogli te czterdzieści milionów nabić. No cóż, w tym filmiku to by było więc na tyle. Dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym.